Nie ma co. Fajne, nie? Zajebiste. Ciekawe, czy to w ogóle widać. Dobra.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Witajcie na kanale Wal z Padusem, tutaj jest Suchy Padus i od razu mam dla Was orędzie narodowe. Ile to razy, będąc w sklepie i patrząc się na bu buteleczkę przy zakupie whisky, możecie wyczytać z pudełka paradnego albo właśnie z kontretykiety, że o Boże, ile tutaj będzie tych słodkości, jakichś pieczonych jabłek, kandyzowanych skórek pomarańczy i innych chujów moich dzikich węży. A jak przychodzi do degustacji, to co? To gówno. Nie potraficie wyczuć nic. I tutaj przychodzę ja, cały nie na biało, który też gówno potrafi wyczuć. I właśnie na tym polega ten kanał. Ten kanał będzie prowadzony w duchu od amatora dla amatorów. Bo najprawdopodobniej co wyczuję ja, wyczujecie też wy. Chowam butelkę, żeby nie było antyreklamy. Oglądając mój kanał zaoszczędzicie pieniądze i oszczędzicie sobie dużo zawodu. A co będzie w tym, w tym, w tym kanale? Ob-, obejrzycie sobie już za chwilę na takim króciutkim zwia-, zwia-, zwiastunie. Więc w poprzednim odcinku jak nie wyjebały korki, kurwa, jak się iskry nie posypały, kurwa. Mm. To więc tak. Islay, Speyside, Highland. Gdzie was? Nie, kurwa. Jak chcecie sobie spróbować, to se kupujcie. Odbijać się plastikiem będzie. <laughs> Dobrze, proszę Państwa, jak najbardziej polecam tą whisky. W skali Padusa to jest... Ee... I znowu popełniłeś, Padus, ten sam błąd, że żeś nagadał się, nagadał się, a potem żeś nalał. Fajna. Wanilia jest. Jest jakiś taki cukierek, czyli słodycz. Tak więc nie pierdoląc się, nie uwijając w bawełnę. Za wypłatę proszę, proszę Was. Ale od razu mnie młodość dopada. U. U. O Jezu, nawet za bardzo. Czego tutaj nie wyczułem? Nie wyczułem tutaj... E, kurwa, Padus, źle to mówisz, totalnie. Wal z Padusem. Zapraszam. Boże, jaki to jest najgorszy, najchujowszy i najbardziej zjebany wstęp i zapowiedź wszechczasów. Nie wiem, czy ktoś tu jeszcze wejdzie.